Tak jest! Poznajecie tego gagatka? To jest ten cholernie drogi C X. I dlaczego mówię o nim, że jest cholernie drogi? Już wszystko wam wyjaśniam. Drodzy Państwo, przed wami Reaper Incendio, ale tak naprawdę to jest Hells Reaper, tylko że w wersji Hasbro nazywa się Reaper Incendio. Tak więc pozwólcie, że będę go nazywał tym nazewnictwem od Takara Tomy, czyli Hells Reaper przed Państwem. Czemu on jest wyjątkowy? Czemu mam go tutaj w takiej formie? Opowiadałem o tym Blade'zie w ramach unboxingu Rhino Reaper i mówiłem wam, że ten blade na AliExpress kosztuje około trzysta pięćdziesiąt złotych i dlatego go nie kupię i dlatego go nie mam w swojej kolekcji. Natomiast Hasbro postanowiło wypuścić swoją wersję, która jest dokładnie identyczna, tylko w innym pudełku, za niecałe osiemdziesiąt złotych. Zamówiłem go już dawno temu w przedsprzedaży i w końcu ta przedsprzedaż ruszyła. <laughs> I dostaliście go. Wiem, że wy też go dostaliście. Część z was pisała do mnie: patrz Alu, co mam, dostałem. W paczkomacie czekało na mnie. Zamówione ze dwa miesiące temu, w końcu przyszło. Tak więc, kochani, Blade, który do tej pory kosztował trzysta pięćdziesiąt złotych, a jest fajny, bo posiada w sobie, no Blade to taki se, ale zaraz go wam omówię. Ratchet też taki sobie cztery siedemdziesiąt, ale Beat Kick, Beat Kick, tego chcecie, to jest zarąbiste. I ciekawostka, Assist Blade o nazwie Turn. Turn jak chyba skręcać. <laughs> I to by się zgadzało, bo ten blade można przekręcać. On ma dwa tryby, atakujący i defensywny, więc przekręcacie go sobie w zależności od tego, jaki tryb chcecie osiągnąć. Kurde, trzysta pięćdziesiąt kontra niecałe osiem dych, to się opłaca. <laughs> Jakby bierzcie go, w ogóle się nie zastanawiajcie. Ale zanim przejdziemy do testu, kochani, jesteśmy po wspaniałym turnieju w Bydgoszczy i niedługo pojawi się materiał z tego turnieju, który dla Was wraz z Patty przygotowaliśmy, więc kolejny vlog, Allucardez vlog, tym razem można powiedzieć Patty aka Allucardez vlog, specjalnie dla Was. A już teraz mogę zapowiedzieć dla Was kolejny turniej, który odbędzie się w Szczecinie dwudziestego siódmego września, tak więc załatwiajcie sobie urlopy, błagajcie swoje matki, żeby puściły Was na turniej, błagajcie swoje żony, żeby wypuściły Was z domów, albo pojechały z Wami, już, już takie były na turnieju, za co oczywiście ogromny szacun dla tych pań, bo nieraz widziałem żonę asystującą swojemu mężowi wraz jeszcze z dzieckiem na rękach, żeby ten mógł rozegrać swój pierwszy turniej Beyblade. Coś wspaniałego, po prostu no, dziękuję Wam, panie, raz jeszcze. No ale słuchajcie, jak już jestem przy podziękowaniach dla pań, no to nie mógłbym nie podziękować mojej Patty. Kochanie, bardzo Ci dziękuję za całe wsparcie, jakim mnie darzysz. Gdyby nie to wsparcie od Ciebie, tych turniejów by po prostu nie było. Nie dałbym rady tego wszystkiego ogarnąć. Tak więc Patty, mua, buziaczki dla Ciebie. Dziękuję, dziękuję Ci bardzo. Więcej informacji o turnieju już wkrótce, kochani. Śledźcie nas na Discordzie, a my teraz przechodzimy do tego gagatka. Otwieramy! Tu jest takie wspaniałe Let it rip! O shit!
Kuźwa mać, nie przygotowałem się na to. Tak więc mamy nasz blade w kawałkach, słuchajcie, tym razem trzeba go złożyć. Patrzcie, lock chip, czaszka, piękna, płonąca, czarny lock chip. Idę po wagę. Drodzy Państwo, jeden siedemdziesiąt cztery. Dalej mamy blade, Mind Blade. Nie śmiejcie się ze mnie. I on jest cienki, on jest naprawdę cienki. To jest jeden z najcieńszych blade'ów, jakie widziałem w C X-ach. No i oczywiście to jest ten sam, który już omawiałem w ramach Rhino Reaper, bo to jest po prostu Reaper. Ten blade nazywa się Reaper. Jest fajny, jest ciekawy. Testujcie go, bo ma potencjał. Nie wierzę, że nie, naprawdę. I ten blade'or waży równiutko dwadzieścia dziewięć gramów. No i Assist Blade, kochani, turn. I Assist Blade, o, turn wysuwa się w ten sposób. I teraz tutaj macie, zobaczcie, jak zrobimy go tak jak był, te ostrza są skierowane ku dołowi, tak? Widzicie to wyraźnie, czyli one idą odtąd, schodzą w dół. Tutaj widzicie, odtąd w dół. Natomiast jak go rozszczepimy i przekręcimy to ostrze, to możemy je złożyć z powrotem i wtedy te ostrza idą od dołu do góry. I to jest cała zabawa z Assist Blade'em Turn. Oprócz tego jest naprawdę cienki, ale niestety jest lekki. I uważam, że to jest na wstępie jego duży minus. Tak więc cieniutki, ale lekki. A propos wagi, no waży dokładnie pięć i dziewięćdziesiąt dziesiątych grama. Tak więc no nie za ciężki. I cyk. Ładnie. Siedzi, wygląda fajnie, naprawdę fajnie. Nie jest za gruby jak na C X-y. Jezu, czy to dobrze złożyłem? Nie, no dobrze. Ale czy to odpada? Nie. Aha. Po złożeniu nie da się tego terna wyjąć, on, on wychodzi od góry, więc spoko, wszystko siedzi stabilnie, nie, o nic się nie trzeba martwić. Piękny jest, to trzeba mu oddać. Jest cholernie piękny, bardzo do mnie pasuje. Gdyby był naprawdę dobry, to bym nim grał. No i cóż, trzeba będzie się nim pobawić. Może, może, w którymś momencie, może coś z nim wymyślę. Ratchet! I drodzy moi mili, Ratchet cztery siedemdziesiąt. No cóż, czwórki często burstują, siedem to akurat spoko, wysokość jeszcze może być, w niektórych combo naprawdę się sprawdza, ale no, no nie, no Ratchety cztery no burstują, lubią burstować, więc tak sobie. Ale kolor przepiękny, nie powiecie, prawda? Czarno-czerwony, cudowny. O mój Boże, no to są bardzo moje kolory, bardzo. Bicior! No ale kochani, bicior to jest absolutna wisienka na torcie. Jest to bit Kick i ten bit już został dawno temu okrzyknięty mianem metabitu. Naprawdę na turniejach się sprawdza. Śmiało możecie robić na nim combo. Ten bit was nie powinien zawieść. Grałem nim już wiele razy, ponieważ mam go w białej wersji i miałem go z... Odkupiłem go od kolegi Petera, od Petera, właśnie, dzięki Peter. Zamieniliśmy się jakoś wtedy i taki bit Kick, ale biały, mam już od dawna i grałem nim nawet na turnieju na Scorpio Spear, z tego co pamiętam. Byłem zadowolony. Jest to fajny bit, on w teorii jest bitem typu balance, ale prawda jest taka, że mocno potrafi wjechać i ma też dużo staminy, więc grywalny, jak najbardziej. Gorąco Wam go polecam i cieszę się, że jest w mojej kolekcji. Piękny czerwony bit Kick, no będę kombinował buildy do niego na pewno. Mua.
O, siedzi. Pięknie siedzi. Wygląda bardzo ładnie. Mam wrażenie, że nie jest wysoki, mimo ratchetu cztery siedemdziesiąt, więc kurde, na cztery sześćdziesiąt na przykład byłby jeszcze niższy. Wow, okej, jeden z niższych i mało masywnych blade'ów z C X. Cholera jasna. Fajnie. Całość waży czterdzieści pięć i dwadzieścia dziesiątych grama. I to jest dobra wiadomość, bo na przykład Wizard Rod dziewięć sześćdziesiąt Ball waży czterdzieści cztery i trzydzieści dziesiątych grama, więc, więc Hells Reaper jest cięższy od Wizard Roda dziewięć sześćdziesiąt Ball. Czyli dobrze. Waga jest ok. Zobaczymy jak z aerodynamiką, zobaczymy jak sprawuje się na arenie. No i właśnie! Przepraszam Was jeszcze raz za poprzedni odcinek, w którym nie było testu. Tym razem nadrabiamy straty. Zobaczymy jak stock combo Hells Reaper Turn cztery siedemdziesiąt Kick poradzi sobie z Wizard Rodem, moim pięknym customowym psiakiem. Wizard Rod dziewięć sześćdziesiąt Ball. Kochani, niech wygra lepszy. Moi drodzy, ponieważ zaopatrzyłem się w tak zwaną Elkę od EnKu Shop, która ma zapobiegać wypadaniu blade'ów z areny Takara Tomy, to od dzisiaj wszelkie testy na moim kanale przeprowadzać będę właśnie na arenie Takara Tomy. Nie tylko ta Elka była tego powodem, pomyślałem sobie, że czas najwyższy wskoczyć na wyższy level, na bardziej profesjonalny content dla Was, żebyście mogli wyciągnąć też takie wnioski bardziej pod turnieje i żebyście mogli lepiej przygotowywać się do turniejów na podstawie chociażby moich materiałów. Oprócz tego wspomnę, że pierwszy raz na moich filmach używam również gripu, też od EnKu Shop. Tak, poleciały, słuchajcie, zakupy do Enku, sporo tego zrobiłem. A przy okazji zamówienia wziąłem też takie łączniki, które są pod skosem, więc blade'y rzucone będą w ten sposób. Dzięki temu będzie to bardziej taki obiektywny test moim zdaniem, z którego będziemy mogli wyciągnąć więcej wniosków. Tak więc jeszcze raz dziękuję Enku, że jesteś i że mogę zaopatrywać się u Ciebie w takie zacne rzeczy do Beyblade. A teraz już koniec gadania, kochani, lecimy, walka do dziesięciu punktów. trzy, dwa, jeden, start! I ładnie rzucone. No i co? Wizard Rod trzyma środek, kochani. Yy, no, ciosy są trochę delikatne, trochę zbyt delikatne. Chciałbym, żeby były mocniejsze. Niestety nie mamy ostrego wjazdu, którego spodziewałbym się po Hells Reaperze. No już jest na wykończeniu. Ajoj, źle to wygląda. No nie podoba mi się to. Aj, aj. Przypominam, że on jest cięższy od Wizard Roda. No nie, Wizard Rod tutaj bezproblemowo sobie poradził. To jest punkt za spin finish dla Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start! I Hells Reaper wjeżdża, nietrafiony cios niestety. O, i burst finish! Wow, mamy to, kochani. Dwa punkty dla Hells Reapera za burst finish. Pięknie, nie wiem, gdzie on go trafił, ale trafił, słuchajcie. Przypominam, że Assist Blade Turn ustawiłem w pozycji atakującej. Może to się przyczyniło do bursta Roda, nie wiem. Lecimy dalej. trzy, dwa, jeden, start!
I wow, atak Roda pod skosem wjechał w naszego Hells Reapera. No i teraz jak on się odwdzięczy? Czy będzie jeszcze jakiś mocny cios? Niestety, mam wrażenie, że Hells Reaper strasznie dużo staminy traci na dzień dobry. Zobaczcie na Wizard Roda, no wiruje jak dopiero rzucony i Hells Reaper tutaj go skubie. Nie, to już będzie porażka. Niestety. Niestety, nie wróżę tutaj nic dobrego. No, wykończ go. <laughs> Wizard się nim bawi. Bawi się swoją ofiarą. Dawaj, daj nam ten jeden punkt, szybko. I jest. Jeden punkt za spin finish dla Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start. Wow, wow, wow. Mocny wjazd Hells Reapera, no ale niestety nie poskutkował niczym. Wizard Rod wszystko odbija, no ale zachował się ciekawie. No ale patrzcie, już ma mało staminy. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Beat Kick nie traci, znaczy inne combo, które testowałem na bitu kick, na bicie kick nie traciło tak um, szybko staminy, jak traci Hells Reaper. No i kolejny punkt dla Wizard Roda za spin finish. trzy, dwa, jeden, start! I Hells Reaper, dawaj, pokaż coś. Wjazd nietrafiony, szkoda. Drugi wjazd również nietrafiony. Wizard Rod, piękne uniki. I niestety znowu cała stamina Hells Reapera w piździec. Nie ma już nic. To już jest tylko kwestia czasu. A szkoda, szkoda. No, no Wizard Rod ładne ucieczki tutaj zastosował. Formalność, czysta formalność, kochani. Ja już tutaj przyznaję punkt za spin finish dla Wizard Roda. Teraz dopiero zauważyłem, że ten Assist Blade fituje z Extreme Railem. trzy, dwa, jeden, start! No i Hells Reaper cios, dawaj, drugi cios jakiś. Oj, wystawiony ratchet przez Wizard Roda. Mógł wykorzystać sytuację, ale tego nie zrobił. No i Hells Reaper wiruje, Wizard Rod unika ciosów. Już jest duży spadek staminy widoczny gołym okiem, niestety. Sytuacja się powtarza notorycznie. No ale cóż, testuję to dla was, <laughs> żebyście wiedzieli, że stock combo to raczej nie jest dobre wyjście w przypadku tego Blade'a. Moim zdaniem. I to już widać po kilku rzutach. Ależ on się nim bawi. Co walka, to się nim bawi. Jeden punkt dla Roda za spin finish. trzy, dwa, jeden, start! I Hells Reaper nietrafiony Extreme Dash, niestety. Trochę jeszcze staminy ma, może nas, nas czymś zaskoczy. Chociaż z tego co widzę, to on bije Roda głównie Assist Blade'em, co no nie jest pożądane w świecie Beyblade. Raczej chcemy, żeby te metalowe ostrza stykały się ze sobą, to one dają największy impact. Tutaj tych impaktów nie ma, zauważcie. Każde uderzenie Hells Reapera to jest skrobnięcie tak naprawdę Wizard Roda. To jest kolejny punkt za spin finish dla niego. trzy, dwa, jeden, start! No i czekamy, czekamy. U, jest cios. Jest trochę, trochę za słaby mimo wszystko, tak? To jest to właśnie, o czym przed chwilą mówiłem. No, no nie, no nie, to nie są te ciosy, których oczekujemy.
No, skrobanko, skrobanko i leży, leży, to już, to już jest przesądzone. Przykro się na to patrzy, powiem wam szczerze, bo przepiękny blade i no potencjał zgasł w moich oczach momentalnie. Jeden punkt za spin finish dla Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start! No, Hells Reaper, dawaj, wiedź coś, zrób coś, pokaż coś, jakiś extreme dash, cokolwiek, coś potężnego. Jeden mocny cios. Ach, jaki to jest zawód, niestety, jaki to jest ogromny zawód. No, skrobanie plastikowym assist blade'em. Nie. Nie, nie tego chcemy. Punkt dla Roda za spin finish. Ósmy punkt za spin finish. trzy, dwa, jeden, start! I pokaż coś, no extreme był, ale nie trafiony jest! Cios fuksem, no ale liczy się, kochani, dwa punkty za overfinish lecą do Hells Reapera. trzy, dwa, jeden, start! I o, cios podskoczył. No, kolejny, u, to był mocny cios. W końcu, słuchajcie, za dziewiątym razem? No słabo, <laughs> słabo, że to tyle trzeba czekać na jakieś potężne uderzenie. Ale podejrzewam, że to się wydarzyło, ponieważ w końcu zetknęły się metalowe blade'y. No i tak długo, jak on będzie wyższy od Roda, tak długo nie będzie w stanie mu nic zrobić. Dziewiąty punkt dla Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start! I Hells Reaper, uuu, yeah! Nie wiem, co powiedzieć. Chciałem go pochwalić, ale on go chyba nawet nie uderzył. Natomiast no liczy się, liczy się, wpędził go w Extreme Finish. To są trzy punkty dla Hells Reapera. trzy, dwa, jeden, start! No, będzie zemsta. Dostał cios od Roda, teraz musi oddać. Dawaj. I tak jest! To był przepotężny cios. W końcu, ale słyszałem ewidentnie brzdęk metalu, więc yy, tak, to był ten cios, którego chcieliśmy. Słuchajcie, było mocne uderzenie, czyli stać go na to, tylko nie przy tym wzroście, no nie przy tym wzroście. Kurde, chwila ekscytacji. Przez cały test jedna chwila ekscytacji, no dobra, może dwie, ale no nie, to jest stanowczo za mało, moi drodzy, stanowczo za mało. I punkt za spin finish, dziesiąty dla Wizard Roda i tak oto zwycięża Wizard Rod dziewięć sześćdziesiąt Ball. Kochani, wiecie, że nie mogę tak odpuścić. Obniżmy go ile się da i zobaczmy, czy gdy te blade'y będą się zderzały częściej, czy to da nam jakiś efekt. Tak więc Ratchet cztery sześćdziesiąt i bit low flat, więc obniżyliśmy go o jakieś, ja wiem, dwa, może nawet trzy milimetry. Zobaczmy, kochani, jak on się sprawdzi na tej konfiguracji. Ale ten test zrobimy już tylko do pięciu punktów. trzy, dwa, jeden, start! I był... O, jest cios! Wow, podrzucił go! No mamy, mamy te brzdęknięcia, słuchajcie, udało się go obniżyć i doprowadzić do częstszych uderzeń metalu, metalu o metal. Ale to chyba dalej nie jest to, czego chcemy. To dalej nie jest to. Wizard Rod zgarnia punkt za spin finish. Jeden punkt. trzy, dwa, jeden, start! I dawaj, dawaj. Uuu, mocne uderzenie. Wizard aż wyrzucony w powietrze, ale wrócił. No ale to jest Wizard Rod. Natomiast yy, są uderzenia, są już ciosy. Udało się. No, punkt dla Wizard Roda za spin finish. trzy, dwa, jeden, start! No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie zostaw go tak, nie zostawiaj go tak, dawaj. Aj, nietrafiony Extreme Dash. No i Wizard Rod na przeczekanie. Kolejny, kolejny punkt. Strasznie ciężko go dojechać. No mamy to, moi drodzy. Punkt za spin finish dla Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start. I dawaj, dawaj, wjazd nietrafiony. Czemu on tak często nie trafia? Drugi nietrafiony Extreme Dash. Tragedia. Naprawdę tragedia. Na low flacie powinien naprawdę robić mocne wjazdy. No nie ma tutaj tego. Kolejny punkt. Dawaj, za spin finish dla Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start! No dawaj, ostatnia szansa twoja. Ostatnia twoja szansa. Dawaj, zróbmy jakiś wjazd. Teraz! Nie trafiony! Zawód po całości, po prostu nie ma opcji. Nie ma mocnego, nie ten blade. Smutek. Smutek mnie ogarnia, kochani. Piąty punkt dla Wizard Roda. pięć do zera. Tak zwycięża Wizard Rod w tym combo. Dziękuję Wam za dziś. Kochani, pamiętajcie, że to Wy jesteście najlepsi. Pamiętajcie, że to Wy tworzycie tą piękną społeczność Polish Bladers i wbijajcie, wbijajcie na Discorda, jeżeli Was tam jeszcze nie ma. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie mnie zasubskrybuj. To jest tam na dole, taki czerwony. Klik, klik, klik i jestem zasubskrybowany i masz już na bieżąco moje odcinki. Ale co tam z tą subskrypcją? Subskrypcja to potem. Najpierw wbijaj na Discorda. Jeżeli jeszcze tam Cię nie ma, to musisz tam być, po prostu. A zwłaszcza jeżeli dotrwałeś do końca tego odcinka. Kochani, po drugie przypominam, że live'y są u mnie na TikToku allucardez Beyblade X. Każdą środę od siedemnastej do dwudziestej mamy live'y. No i trzecia rzecz, Turniej. Turniej, moi drodzy, no przypominam Wam o dzisiejszym ogłoszeniu. Szczecin, dwudziestego siódmego września widzimy się na tym turnieju, więc jeżeli jesteś z okolicy Szczecina, to tym bardziej musisz tam być. Jeżeli nie, no to kombinuj, kombinuj. Mamy w naszej społeczności ludzi, którzy przylatują do nas samolotem z zagranicy, żeby tylko wziąć udział w turnieju Polish Bladers, więc jaką wymówkę masz Ty? Napisz w komentarzu. Do zobaczenia na kolejnych live'ach, unboxingach i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się. Cześć.